Hej wszystkim, dawno nie było filmików z mojej kuchni i tym razem pokażę Wam przepis na fantastyczne danie, które sama wymyśliłam od początku do końca, inspirując się różnymi tam elementami em, kuchni azjatyckiej. E, I wymyśliłam sama składniki, sposób podania i ogólnie wszystko. I to jest naprawdę przepyszna rzecz i, i cała moja rodzina się tym zajada ogromnie. Prze- naprawdę, to jest genialne, musicie to spróbować. Bardzo proste, szybkie i, e, no i pyszne po prostu. Ma w sobie wszystko, e, co potrzeba do porządnego obiadu moim zdaniem. E, pod spodem mamy fajny, fajny makaron ryżowy, który chłonie wszystkie smaki. E, tutaj mamy też kurczaka, e, grzybki, orzechy, e, no i sosik chili. Więc jeżeli e, lubicie taką kuchnię i chcecie dowiedzieć się, jak stworzyłam to danie, to oglądajcie dalej, koniecznie spróbujcie i dajcie mi znać, jak Wam smakowało. I również em, róbcie swoje kombinacje, różne wersje e, i modyfikacje tej, e, tego dania i również dajcie mi znać, jak Wam wyszło. Więc e, do oglądania i smacznego!